Dlaczego cicho? Dlaczego nie ma muzyki? Dlaczego nie grają? Nie grają, bo zagrają. Jakby grali, to by nie mogli zagrać. Nie. Nie dlatego. Oni myślą, że my gorsi. Co? My? Gorsi? Bić. O, chodź, no. Kto podejdzie? No, buta kupiłem. Nowy. No! Nikt nie idzie? My gorsi? Co? My gorsi? No, no, a może my lepsi, co? No, ja but! Ja but! Włóż buta. My lepsi? My też lepsi. Siadać. Siadać! Czekać! Mówię, że jak oni lepsi, to my też lepsi. Równo! Najgorsze, że ich nie ma, bo jakby byli, to można byłoby się z nimi zmierzyć. Cicho. Cicho. Coś jest. Coś jest. Coś musi być. Jest! Jest! Bracie, jest zabawa! Sto lat!
A te dziewczyny, te dziewczyny, które ją pobiły, często włóczyły się po różnych supermarketach, kryły się. I brzmi to może szpanersko, ale tak naprawdę chodzi o takie miejsca zadaszone, takie kiedy podczas deszczu można grać w klasy. Ale to są ostre dziewczyny. Zachowują się tak, jakby miały swój gang i były z Nowego Jorku albo z Los Angeles. Kiedyś przyczepiły się takie do mnie i do Adrienne. Chciały od nas forsy, ale my się nie dałyśmy zastraszyć. Adrienne się postawiła i wtedy jedna z nich napluła nam na dżinsy.
Dziewczyny z Wiktorii to kompletne dno. Część z nich wychowywała się w rodzinach zastępczych, a niektóre od dawna tkwiły w tym makrodzinnym interesie. Kilka z nich było też karanych. Jedna za podpalenie włosów swojej koleżance. Awantura z tą zabitą dziewczyną zaczęła się od tego, że ktoś zgasił na jej głowie peta. Już samo to brzmi okropnie. Ale często to jest dopiero początek. Chcesz zobaczyć, na co mnie stać? Patrz! Zaraz zobaczysz, co będzie dalej. Brzmi to może jak nieprawdopodobne, głupie gadanie. Ale to jest realne. To się naprawdę stało. Trevor, wiesz, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że ja wiem, jak to się zaczyna. Nie umiem jakoś tego wytłumaczyć. Po prostu wiem, jak to się zaczyna. Od pierwszej przerwy do obiadu nikomu nie wolno się ze śmieciem porozumiewać. Jeśli już koniecznie musisz to zrobić, możesz to zrobić podczas przerwy na odrabianie lekcji. Dzisiaj obiad śmiecia zjedzą Amber, Jackie i Jerry. Jeśli śmieć zacznie gadać z chłopakami, będzie miał ze mną do czynienia. Od tej chwili śmieć nie ma prawa ze mną dyskutować ani na
Ponieważ, ponieważ będzie świadczyła przeciwko panu.
Przekonam się.
A nie ma pan takiej siły. Ona też jest moją fanką i obawiam się, panie Alfonsie, że o wiele żarliwszą niż pańska żona. Więc, więc zapytam jeszcze raz. Dlaczego muszę umrzeć?
Niech pan nie udaje głupka. Ma pan romans z Wiki.
Nie, naprawdę pan tak uważa?
Jestem o tym przekonany. Wiki powiedziała mi o tym dziś rano.
Nie wierzę.
Daję panu słowa honoru.
Ach, te kobiety są takie nieprzewidywalne. A swoją drogą, to niech pan nie myśli, że się pana boję. Zaprzeczałem dlatego, że nie lubię się chwalić swoimi sukcesami.
Jeszcze by tego brakowało. Pupik, ja cię zabiję.
Dlaczego?
Pan się jeszcze bezczelnie pyta dlaczego? Zrujnował mi pan życie. Zabrał mi pan moją kobietę.
Alfonsie, mogę tak do pana się zwracać? Jesteś przecież młodym człowiekiem.
Niech się pan do mnie zwraca, jak pan tylko chce. I tak już nie zostało panu dużo życia.
Dobrze.
Przekonam cię, że absolutnie nie masz racji i robisz błąd. Nie mówię tego dlatego, bo pragnę ratować swoje życie. Rozumiem. Nie będę uciekał. Nie będę się chował za różne sprzęty. Nie będę krzyczał. Zachowam się godnie, jak na mężczyznę przystało. Proszę, chcesz? Zabij mnie. Proszę bardzo, zabij. Strzelaj. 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 Co? Zabrakło ci odwagi? Proszę bardzo. Tu. Bierz. No. No. Już. A to poczekaj, poczekaj. Przed śmiercią, przed śmiercią odpowiedz mi na jedno pytanie. Co ja takiego zrobiłem?
Okłamał mnie pan. Zabrał mi pan żonę.
O, przepraszam, nigdy tobie żony nie zabierałem.
Jak to?
To była jej nieprzymuszona wola.
Gdyby nie pan, bylibyśmy nadal szczęśliwi.
Mrzonki. A jaką masz gwarancję, Alfonsie, że zamiast mnie nie zjawiłby się ktoś inny?
Jest pan bezczelny i obraża Wiki.
Ja? Bezczelny? Nawet mi to przez myśl nie przeszło, chłopcze. Mówiąc o innym, chciałem tylko podkreślić, że jestem on, zwykłym śmiertelnikiem. Ani nie odznaczam się jakąś wielką urodą, ani talentem. O, tuzinkowy ze mnie człowiek. O, chyba że będziesz dowodził, że jestem inteligentny, oszałamiający, rozbramiający, że żadna kobieta nie potrafi mi się oprzeć. Człowiekowi, któremu się życzy śmierci, nie mówi się komplementów.
Niech będzie. Niech będzie, że jest pan najzwyklejszym na świecie człowiekiem. I co z tego?
O, to, że takich ludzi jak ja jest na świecie tysiące, miliony.
Ja gram w teatrze. A tam mamy premierę. A premiery to dla mnie aktora ogromny stres. Nie wiem, czy będę inny niż ostatnio, czy zdobędę zaufanie widzów, zdobędę uznanie krytyków. Ręce się trzęsą, nie mogę spać, jeść. W domu jestem, a jakoby mnie nie było. Relaks, pomyślałem. To mi dobrze zrobi. Zapisałem się do kółka szachowego.
Ekstremalne odprężenie, zero myśli, nawiązań, skojarzeń. Guzik, prawda? W tej grze ruch następuje z częstotliwością jeden na dziesięć minut. Więc co mam robić? Myślę, ale nie chcę myśleć, chcę się wyłączyć, stać się niebytem intelektualnym pustką, ale nie mogę. Zegar tyka. Przeciwnik w napięciu rozważa posunięcia, a ja lecę Szekspirem w głowie. Źle się dzieje w państwie duńskim! Nieświadomie wstaję, gestykuluję, udaję ruchomy las, podchodzę Otella, zadaję mu szacha i mata, a potem Nelsona i w trybie natychmiastowym wyrzucony jestem z osiedlowego kółka szachowego. Cholera. Dla odmiany przed premierą Iwony Gombrowicza kolega zabrał mnie na ryby. Spokój, cisza, natura, ja, żaby rechoczą. Wspaniale, było wspaniale do momentu, aż spytałem, co dziś łowimy? Karasie, odparł nieświadomie niczego kolega. Karasie? To już nie mógł powiedzieć, że karpie albo szczupaki? Ja nie chcę karasi. Karasi są ościste i przy ich użyciu zabija się ludzi, cimcirimci. Iwona, księżniczka Burgunda, zjadła karasia i nie żyje. To grozi każdemu z nas, cimcirimci. Och, jak ja krzyczałem, potem płakałem, krzyczałem, płakałem, krzyczałem, płakałem. Nie można było mnie uciszyć przez dobre pół godziny. To nie moja wina, że Gombrowicz napisał tak długie monologi. Nagle skończył mi się tekst. Ale kolega już nigdy nie wziął mnie na ryby. Cholera. Dla pewności przed premierą Dziadów Mickiewicza nie poszedłem do klubu jazzowego. Gdyby tam doszło do improwizacji, przez czterdzieści minut mówiłbym monolog Konrada, a potem umierał za miliony!
Spakowałem swoje rzeczy. Wyjechałem, byle uciec. Jestem. Znalazłem się w swoim żywiole. W Teatrze Serla. Mam szczęście rozmawiać z artystami, znawcami, którzy mnie nie tylko doskonale rozumieją, ale którzy odpowiadają mi w sposób pouczający. Aktor powinien swą prozaiczną rolę skomponować niejako w myśli jak muzykę, żeby jej nie rzępolił, ale by ją wykonywał z należytym urozmaiceniem, zgodnie z taktem i miarą. Rozmowa skierowała się w stronę Szekspira. Wystąpiłem ze swoją koncepcją Hamleta. No tak. Jako dyrektor i menadżer teatru dawno wystawiłbym tę sztukę chętnie. Wziąłbym sobie rolę Poloniusza. Co czytasz, panie? Tak, Poloniusza. A Ofelię się znajdą. Bylebyśmy tylko mieli Królewicza? Czy tak, panie Serlo? Tak. Jak? Należało grać Hamleta. Nie ma w nim takich namiętności jak ambicja i żądza panowania. Nie miał nic przeciwko temu, by być synem królewskim. Prawo do korony nie było dziedzicznym. Dłuższe atoli życie ojca zabezpieczyłoby nadzieję otrzymania korony. Tymczasem widzi oto, że stryj odsunął go od niej, być może na zawsze. To rodzi w jego umyśle pierwsze skłonności do smutku. Czuje, że jest niczym, nie jest grzeczny, nie jest uprzejmy. <laughs> Nie, on jest poniżony i potrzebujący. Na swe dawne położenie patrzy jak na sen, który prysnął. Stryj chce go rozerwać. Sprowadza aktorów. Jaki właściwie tytuł ma ta sztuka? Pyta. Tytuł? Pułapka na myszy! To taka przenośnia. Przenośna pułapka, że tak powiem.
Bardzo ważne jest być elegancką. Zachowywać się dystyngowanie i ładnie wyrażać. A wtedy ojciec Donovan nawet nie zwróci uwagi na blizny czy zmiażdżone palce. Jedną śmierć całkowicie ci wybaczy. Za dwie dostajesz lekką reprymendę. <laughs> Y, tak. To bardzo ważne nie przekroczyć rozsądnej normy. Hm. Przepraszam. Czy to światło musi tak migać? Dziękuję. Dlaczego pan o to pyta? Ogrodnikiem w klasztornym ogrodzie pamiętam. Był Murphy. Iggy. Ignatius Murphy.
Tak, tak, widywałam go. Na lekcjach geometrii widziałam, jak pracował na zagonach. W upalne dni wieszał swą koszulę na gałęzi jabłoni. Jego skóra była bardzo opalona i błyszczała od potu niczym kasztan zwilżony kropelką rosy. Włosy na głowie miał czarne, natomiast te na... na piersi orzechowo-brązowe i kędzierzawe. Tak, tak, byłam u niego, ale tylko raz, żeby złożyć kondolencje. Tej nocy, zanim zabrali go policjanci, po tym jak ta... Po tym jak ta... Ta ladacznica Bridget O'Hara zrobiła to z nim.
Tamy, gdyby jego kochanka, pomoc domowa Katarzyna Blum, nie zatarła śladów i nie dopomogła mu w ucieczce. Policja przypuszcza, że Katarzyna od dawna zamieszana jest w spisek. Kolejny dzień. Kolejny artykuł. Kochanka bandyty nadal uporczywie milczy. Brak wiadomości o miejscu pobytu Gutena. Zarządzono alarm dla całej policji. To prawda, że udzieliłaś mu schronienia? Gdzie on jest? Przeleciał cię. Nie będę więcej odpowiadać. Z rozsądnej kobiety stałam się wyrachowana. Przecież ja o niczym nie wiedziałam. Po przesłuchaniu znów pozwolili mi nocować w domu. Kiedy wstałam, pod drzwiami już czekała na mnie gazeta.
I mówi: nieźle ci się wyrąbał, sukinsynu. Ja ci tym razem zapier... Wiem, taka kurde preria. Taka kurde preria, czy coś takiego jest tylko dookoła. Znikąd pomoc, a Bachman wie. Bachman wie, że samochód zaraz wybuchnie. Taki dym. Taki dym unosi się tam na dole.
Mówi Batman. A tam się koleś przygnieciony próbuje cholera wydostać. I krzyczy: Ła! Help! Help! I wali kurde w te drzwi zatrzaśnięte od spadnięcia w tę cholerną przepaść. Wiatr. Wiatr powiał od prerii i Batman spada na dół, jak jakiś kurde normalnie ten orzeł. Kroki Batmana chrzęszczą na piasku w tej kurde przepaści. Gdy on podchodzi do samochodu, który dosłownie za piętnaście sekund wybuchnie, Batman wyciąga pistolet, mierzy w samochód, no ale nie zostawi tego kolesia. Ten koleś się nieźle drze. Help. Help. Więc co ma robić Batman, skoro ten kolo tak się drze? Rozwala nieźle te drzwi Batman. Jednym ruchem ręki bierze kolesia i go wyciąga normalnie, nie? A samochód ma wybuchnąć za trzy sekundy, nie? I wtedy BUM! A Batman
O dniach słonecznych, o tych poleżeniach na trawie w niedzielne przedpołudnie żyję w pamięci i wstrzymuję rękę od zasmagnięć po żebrach, po łbie kołtuniastym. Nie bądź, Stefan, wyciągowym smrodem. Nie bądź bandyto, co rozsiewa trucizny po polu. Nie bądź kłusownikiem ojcowego płaczu. Na pamięć matki rozśpiewanej w anielskich chórach postaw żelazo. Przestań grać te miastowe tamtamy. Po co to komu? Tylko obraza i śmiech ludzki i sąsiedzki. Śmiech ludzki i sąsiedzki, synu kochany. Na niedługo przed wieczornym zaśnięciem przebudziła mnie nad wschodem słońca nieboszczka matka. Świeć, Panie, nad jej duszą i powiada ze łzami w oczach. Musisz, ojciec, przemówić Stefanowi do rozumu. Musisz pogadać. Niech zostawi to miastowe muzykowanie. Niech rzuci w diabły te podskoki, te śpiewy wstydliwe, te żelazne trąby, hejnały i opamięta się. Proś na kolanach. Niech zostawi to miastowe muzykowanie i opamięta się. A wtedy uwierzy, że postawi nad naszymi mogiłami pomniki z kamienia i krzyże święcone.
I miała, synu, racji. Nic wtedy nie odrzekłem. Sen mnie zmorzył. A we śnie miałem przywidzenie. Prowadziłeś, Stefek, spacerowym krokiem z
Kiedy siedziałyśmy z Margo w naszym pokoju, to powiedziała, że to wezwanie dotyczyło nie ojca, a jej. No wystraszyłam się na nowo i zaczęłam płakać. No Margo ma dopiero szesnaście lat. Chcą więc wysyłać takie młode dziewczyny? Ale ona na szczęście nie pójdzie. No mama sama to powiedziała. I do tego też pewnie odnosiły się słowa taty, kiedy mówił o ukryciu się. Ukryć się! Ale gdzie mielibyśmy się ukryć? W mieście? Na wsi? W jakimś domu? W jakiejś szopie? Kiedy? Jak i gdzie? Było wiele pytań, których nie mogłam zadać, a które przecież stale na nowo powracały. Zaczęłyśmy z Margo pakować do teczki szkolnej to, co najpotrzebniejsze. Pierwszą rzeczą, jaką do niej włożyłam, był ten zeszyt w twardej oprawie. Potem wałki do włosów, podręczniki, grzebień, stare listy. Ach. Myślałam o ukrywaniu się i pakowałam przez to najbardziej nonsensowne rzeczy. Ale niczego nie żałuję. Bardziej zależy mi na wspomnieniach niż na sukienkach. A tatuś powiedział, że będziemy tam mieszkać w siódemkę.
Nie powinniśmy pić kawy przed seansem. A to niby dlaczego? Kawa jest środkiem mocno pobudzającym i może zwiększać napięcie. To nie wpłynie dobrze na stan medium.
Ma pan rację, ale obecność osób sceptycznie nastawionych do tego typu fenomenów również może źle wpłynąć na stan medium. Nie jestem sceptycznie nastawiony, wręcz przeciwnie. Jestem bardzo ciekaw. Duchu, przewodniku, sprowadź mojego zmarłego męża Gustawa. Musisz poczekać. Jest daleko. Jestem znów. Raduję się patrząc na was. Gustawie, powiedz, jak ci tam jest? Nie wiem, nie wiem, gdzie jestem. Brakuje słów. Czy jest coś, o czym zapomniałeś mi powiedzieć? Coś ważnego? Grzechem jest zbaczać z drogi, która prowadzi do celu. Wy, póki jeszcze możecie, idźcie prosto. Pamiętajcie o miłości i miłosierdziu.